Poczet sztandarowy sztandar Szkoły Podstawowej numer trzy imienia Zbigniewa Herberta we Wronkach wprowadzić. Do hymnu państwowego. Pani dyrektor, zgłaszam społeczność uczniowską gotową do apelu z okazji trzeciego maja.
Trzeciego maja, cóż to za data? Dla setek młodych ludzi to jedna z wielu nic nieznaczących uroczystości. Dziś, żyjąc w zawrotnym tempie, negujemy wszelkie wartości, nudzą nas uroczystości, apele, rocznice i święta. Ale czy tak musi być? Przecież naród, który nie zna swojej przeszłości, umiera i nie buduje przyszłości. Zatrzymajmy się na chwilę, aby rozważyć te trzy słowa ważne w historii Polski, pojawiające się często jako hasła narodowe Polaków. Brzmią one: Bóg, honor, ojczyzna.
Jest takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka zachodem wschód. Nasz pępek świata, nasz biedny raj. Jest takie miejsce, taki kraj. Z pastwiskami ciągnący dym, wierzby jak Welona mgły, tu krzyż przydrożny, tam święty gaj. Jest takie miejsce, taki kraj. Bo tutaj zechce w rozpaczy tkwić, załamać ręce, płakać i pić. Ten święte prawo ma bez dwóch zdań. Jest takie miejsce, taki kraj. Nadziei uczą ci, co na stos umieli rzucić swój życia los. Za ojców groby, za trzeci maj. Jest takie miejsce, taki kraj. Królem ofiary krwi, zwycięskiej chwały nadchodzą dni. Dopomóż Boże i wytrwać daj. Tu nasze miejsce, to nasz kraj. Do kraju tego, gdzie kruszynę chleba podnoszą z ziemi przez uszanowanie dla darów nieba. Tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie winą jest dużą, popsuć gniazdo na gruszy bocianie, bo wszystkim służą. Tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie pierwsze ukłony są, jako wieczne Chrystusa wyznanie. Bądź pochwalony, tęskno mi, Panie.
My, uczniowie, powinniśmy pamiętać, co się stało trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku.
A cóż takiego wtedy się wydarzyło?
Właśnie wtedy, trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, w Polsce uchwalono konstytucję.
Konstytucję. A co to takiego?
Konstytucja to najważniejszy dokument w państwie. Mówi, zawiera prawa i obowiązki obywateli. Mówi o tym, jak kto ma rządzić i jak ma rządzić w państwie. Określa jego ustrój.
Czy Polsce była potrzebna konstytucja?
Tak, była bardzo potrzebna. Konstytucja była ratunkiem dla Rzeczypospolitej. Mogła wzmocnić państwo i stworzyć pewne podstawy do przekształcenia go w państwo silne i nowoczesne.
To znaczy, że w osiemnastym wieku byliśmy państwem słabym?
W siedemnastym wieku państwo polskie przeżywało poważny kryzys. Władza królewska była bardzo słaba, walki wewnętrzne niszczyły kraj. W rzeczywistości rządzili magnaci. Sytuację tę wykorzystywali sąsiedzi Polski.
Na szczęście znaleźli się w Polsce ludzie, którzy, którzy dostrzegli zło kra- kraju i grożące niebezpieczeństwo utraty niepodległości. Byli to Hugo Kołłątaj, Stanisław Staszic, Ignacy Potocki, Stanisław Małachowski oraz wielu innych. To między innymi oni byli twórcami konstytucji, która przeszła do historii pod nazwą Konstytucji trzeciego maja.
Była to konstytucja postępna jak na owe czasy. Konstytucja pierwsza w Europie, druga na świecie. Ciekawe, jak to było.
Wokół Zamku Królewskiego zebrały się tłumy ludzi. Wszyscy chcieli wiedzieć, co dzieje się w sali sejmowej. Sejm obradował już cztery lata.
Posłowie, kochający ojczyznę, dążyli do zmian, które uratowałyby nasz kraj przed upadkiem i utratą wolności. Do tego potrzebna była dobra i mądra konstytucja.
Mości panowie, panie marszałku sejmowy, róbmy ustawę już dziś.
Zaklinamy was, najjaśniejszy stanie, abyście raczyli tą nową konstytucję przyjąć. Ciebie zaś, najjaśniejszy królu, proszę, abyś najpierwszy na jej przyjęcie wykonał obywatelską przysięgę, a my wszyscy pój- za twym pójdziemy przykładem.
W imię Boga, w Trójcy Świętej, jednego ja, Stanisław August, z Bożej łaski i woli narodu, król Polski, dla dobra powszechnego, dla wolności, dla ocalenia ojczyzny naszej i jej granic, niniejszym konstytucję uchwalamy. Przysięgam Bogu i żałować tego nie będę. Proszę waszymość panów, kto kocha ojczyznę, niech idzie za mną do kościoła, aby wykonać tam przysięgę.
Konstytucja, wiwat król, wiwat wszystkie stany.
Grają trąby, hej wesele, powstań Polsko, święty dzień. Dzisiaj u twych stóp się ścielę, więc niech smutki idą w cień. Grają trąby, dzwonią dzwony, radość dziś napełnia kraj. W Polsce wielkiej, obrodzonej, wiwat, wiwat, trzeci maj!
Majo, maju, świeć naszej polskiej krainie, uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Wiwat maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Wiwat maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Niech braci naszych cisną, już w ręku króla spała, a ten trzeci maj zabłysnął i nasza Polska powstała. Wiwat maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Wiwat maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj.
Rocznicę Konstytucji trzeciego maja nazywamy świętem wolności i radości. Już nasi przodkowie rozumieli, co znaczy wolność, ojczyzna, naród. A czym dla was są te pojęcia? Zastanówcie się.
Wolność to możliwość podejmowania decyzji zgodnie z własną wolą. To swoboda, niezależność. Wolnym jest ten, kto żyje w wolnym kraju. Wolność to wśród mądrych, mądrych ludzi widzieć dobroć w oczach ich i szczęście. Naród to my, Polacy żyjący teraz. Naród to nasi przodkowie walczący o wolną Polskę. Naród to twórcy Konstytucji trzeciego maja. Ojczyzna. Moja ta, to ta ziemia droga, gdziem ujrzał słońce i gdziem poznał Boga.
Rozśpiewał się w górze skowronek, pachnie ziemia wonią polnych kwiatów, cała świeżą zielenią spowita. Sztandarami biało-czerwonymi umaiła się Rzeczpospolita. Trzeciego maja wojsko idzie drogą, aż ulica od ich kroków drży. Trzeciego maja łopoczą sztandary, idzie wojsko, raz, dwa, trzy. Niech żyje majowa rocznica, woła wraz z dziećmi.
Myślę, że wszyscy zrozumieli, jak ważnym wydarzeniem było uchwalenie Konstytucji trzeciego maja. Staraliśmy się odpowiedzieć na pytania, czym dla nas jest ojczyzna, naród, wolność. Mam nadzieję, że to nasze spotkanie zachęciło Was do, do chwili refleksji nad tak ważnymi sprawami dla każdego Polaka. Przypomnieliśmy sobie jakże ważne wydarzenie z historii naszego kraju, które powinniśmy znać, bo przecież naród, który nie zna swej przeszłości, ginie i nie buduje przyszłości. Pamiętajcie o tym.
Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił, chcemy, byś również kochał ją i ty, i ty. Ciuchcia na dworzu czeka, dziś wszystkie dzieci pojadą nią, by poznać kraj. Ciuchcia stąd niedaleko i przygód wiele, na pewno to tylko dla nas. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem.
Kochamy Polskę z całych sił, chcemy, byś również kochał ją i ty, i ty. Pierwsze jest Zakopane, miejsce wspaniałe, gdzie góry i górale są. Kraków to miasto stare, w nim piękny Wawel, obok Wawelu mieszka smok. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił, chcemy, byś również kochał ją i ty, i ty. Teraz to już Warszawa, to ważna sprawa, bo tu stolica Polski jest. Wisła, Pałac Kultury, Królewski Zamek i wiele innych pięknych miejsc. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił, chcemy, byś również kochał ją i ty, i ty. Toruń z daleka pachnie, bo słodki zapach pierników kusi mocno nas. Podróż skończymy w Gdańsku, stąd szarym morzem można wyruszyć dalej w świat. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił, chcemy, byś również kochał ją i ty, i ty. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił, chcemy, byś również kochał ją i ty, i ty. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił, chcemy, byś również kochał ją i ty, i ty.